Cześć! Właśnie oglądasz trzeci film z serii, w której omawiamy nowość na rynku, sterownik kompaktowy C C sto od Wago. Linki do dwóch poprzednich filmów znajdziesz w opisie pod tym filmem. A dzisiaj zajmiemy się omówieniem możliwości komunikacyjnych tego maleństwa. C C sto posiada na pokładzie dwa porty R J czterdzieści pięć oraz port komunikacji szeregowej R S cztery osiem pięć. No ale jak to? Mówiłem o kombajnie komunikacyjnym, a tutaj mamy tylko trzy porty? Wraz z rozwojem technologii coraz mniejsze znaczenie ma warstwa fizyczna i ilość portów, a coraz większe znaczenie ma to, co znajduje się w środku, a właściwie to, co możemy zrobić z danymi przychodzącymi na te porty. Sterowniki C C sto posiadają dużą moc obliczeniową i to pozwala nam na wykorzystanie software'owe takiego sterownika jako konwertera protokołów. Możemy odbierać, y, przysłane dane w jednym protokole komunikacyjnym, przetworzyć je w środku i wysłać gdzieś dalej w innym protokole komunikacyjnym. I dzięki temu w jednej sieci możemy integrować różne rodzaje urządzeń. A do dyspozycji mamy między innymi takie protokoły jak Modbus T C P, EtherCAT, Ethernet I P, BACnet, M Q T T. Ten sterownik, tak jak już mówiłem, posiada dwa porty ethernetowe, a one posiadają różne adresy I P. I właśnie dzięki temu możemy wykorzystać jeden port do komunikacji w sieci przemysłowej z innymi urządzeniami przemysłowymi, a drugi port umożliwia wykorzystanie sterownika jako urządzenia brzegowego, czyli możemy go podłączyć z dowolnymi usługami chmurowymi czy systemami I O T. C C sto, tak jak wszystkie inne urządzenia Wago, posiada bardzo łatwą możliwość połączenia z dowolnym dostawcą usług cloudowych. Można powiedzieć, że ten sterownik to taki okręt, który pozwoli nam wypłynąć na wody przemysłu cztery zero. A na koniec dodam, że ten oto sterownik działa w oparciu o system Linux czasu rzeczywistego, dlatego nie musimy martwić się o cyberbezpieczeństwo w tych wszystkich połączeniach z internetem, bo właśnie dzięki zastosowaniu Linuxa wszystkie mechanizmy bezpieczeństwa mamy już na pokładzie. I w tym filmie to by było na tyle. Zapraszam do kolejnego filmu, w którym będę opowiadał więcej właśnie o tym Linuxie.